To poproszę jeszcze o kilka słów przedstawiciela Młodzieżówki Konfederacji Korony Polskiej. Co młodzież myśli o tych wszystkich zjawiskach? Poproszę cię, Karol.
Tylko tutaj flagę oddam. Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Słychać? Słychać. Ja chciałbym w imieniu Korony Młodych Okręgu 34 wyrazić też nasze stanowisko. My przede wszystkim sprzeciwiamy się masowej, nielegalnej i niekontrolowanej migracji. Sprzeciwiamy się rozmywaniu polskiej tożsamości narodowej. Jeżeli migracja, to tylko kontrolowana i na polskich zasadach i polskich warunkach, a przede wszystkim reemigracja, czyli powrót z zagranicy Polaków, którzy ją opuścili, czy z represji, czy z powodów gospodarczych. To jest to, co ja chciałem powiedzieć i oddaję głos pani Gabrieli Sikorskiej i dziękuję za możliwość zabrania głosu.